To jest NiUS Radio. Znajdź nas na www.newsradio.pl.
Dzień dobry Państwu, ja nazywam się Błażej Szymański, dziś w studiu NiUS Radia Grzegorz Tyliszczak, członek Szczecińskiego Klubu Azji.
Dzień dobry.
Dzień dobry, bardzo miło mi Cię gościć. Spotkaliśmy się oczywiście w związku z Japan Fest, nadchodzącym wydarzeniem, które organizujecie, ale zanim może o samym wydarzeniu, to chciałem Cię zapytać, skąd u Ciebie personalnie ta pasja związana właśnie z kulturą azjatycką?
A wynika to z tego, tak naprawdę jak u większości naszych członków stowarzyszenia. Kiedyś każdy z nas interesował się anime, mangą na starcie. Ja jeszcze z tego pokolenia, gdzie Polonia 1 to była, więc jeszcze te naprawdę starsze rzeczy. Potem to gdzieś zanikało, potem ewoluowało, no aż w końcu gdzieś tam doszło do etapu, kiedy chciało się wiedzieć coś więcej, zainteresować się trochę szerzej kulturą, nie tylko taką stricte popkulturą. I zaczęliśmy coś w tym kierunku robić ze znajomymi, potem dołączały się kolejne osoby i w ten sposób gdzieś to się kręciło. Mnie trochę bardziej zaczęło interesować muzyka, metal japoński na przykład, czy potem już na kolejne kraje azjatyckie rozchodzące, no i plus zainteresowania takie, które jeszcze z lat studenckich gdzieś się zaczynały, czyli taka historia powojenna, trochę ekonomiczna, tutaj bardziej już Japonii, ale też regionu dalekowschodniego, ale też mamy ludzi, którzy się interesują Bliskim Wschodem.
Wspomniałeś o tym metalu i to jest bardzo dobry temat, jeśli chodzi o mnie, bo ja też również w tej muzyce siedzę i nie wiem, czy się zgodzisz z tą tezą, bo ja oczywiście znając zespoły takie jak Devil Off na przykład, czy Dir en Grey, ten metal japoński jest bardzo specyficzny. Trochę się jednak wyróżnia na tej ogólnej scenie metalowej. Jak ty na to patrzysz?
Powiem ci, że to jest tak zróżnicowana scena, że faktycznie tak jak no Dir en Greya znam jak najbardziej, no oni tak lawirują w bardzo ciekawy sposób, od metalu po taki rock, jeszcze jakieś eksperymentalne brzmienia. Natomiast jest też taki generyczny metal japoński, który brzmi tak, dokładnie tak samo jak heavy metal zachodni, czy też już w jakichś tam formach ekstremalnych, nawet w blacku brzmi to też podobnie. Natomiast oni bardzo lubią dodawać elementy jakieś swoje, czy albo dodadzą trochę elektroniki, albo wizualnie gdzieś tam ta forma jest trochę inaczej wyglądająca, ale naprawdę jest bardzo różnorodnie i każdy coś może znaleźć coś dla siebie. No ja też z tego powodu lubię tego typu muzykę, bo lubię elementy folklorystyczne i są też zespoły, które wprowadzają takie elementy, czy też w formie śpiewu, albo nawet wykorzystując instrumentarium jakieś tradycyjne, więc to też jest... To mi bardzo leży, natomiast też jestem dużym fanem takiego klasycznego heavy metalowego grania japońskiego jeszcze z lat 80.
To temat zdecydowanie na osobną audycję, może kiedyś się spotkamy w tym aspekcie.
Tak, z przyjemnością.
Powiedz mi, wracając jeszcze do Szczecińskiego Klubu Azji, czym wy się zajmujecie tak naprawdę na co dzień?
Czy na co dzień tak w pracy, czy zawodowo, czy jako stowarzyszenie?
Jako stowarzyszenie, jako Szczeciński Klub Azji.
To tak, no przede wszystkim organizujemy spotkania, organizujemy wydarzenia, które mają na celu przybliżyć mieszkańcom Szczecina, nie tylko Szczecina, bo też wyjeżdżamy, czy kultury azjatyckie i pod takim kątem, który próbuje balansować pomiędzy tą popkulturą, która jest coraz popularniejsza i wszystko wygląda na to, że przeżywa teraz renesans, a może dopiero to jest początek renesansu, czy właśnie przemycając tam formy, trochę przekazując trochę więcej wiedzy o kulturze, o historii i tym podobnych rzeczach. Więc zaczynaliśmy tak naprawdę, bo obchodzimy w tym roku pięciolecie jako stowarzyszenie, zaczynaliśmy od takich mniejszych spotkań z Azją w filii 54. Miejskiej Biblioteki Publicznej w Promediach, od szczecińskich spotkań z Azją. To były takie spotkania, które właśnie przybliżały często panelowo jakiś zakres informacji na temat kilku krajów azjatyckich, na przykład mówiliśmy o służbie zdrowia w kilku krajach, powiedzmy. Potem trochę poszliśmy na większą skalę, robiliśmy Dni z Azją, to było w Bibliotece Głównej ZUT-u, dwie edycje powiązane z Nocą Naukowców, więc to była Noc Naukowców plus Dzień z Azją. To na kilkaset osób udało się zebrać takie wydarzenia, no i stopniowo rozwijaliśmy się do tego, że udało nam się, o czym się głównie dzisiaj spotykamy, żeby porozmawiać, od stowarzyszenia już nieistniejącego ENSO, za ich zgodą przejąć markę Japan Fest i to było takie wydarzenie, które organizujemy już teraz po raz trzeci. No i w tym roku mieliśmy też przyjemność, czego też NiUS Radio było patronem medialnym, robiliśmy pierwszy konwent od 10 lat mango animowy w okolicach Szczecina, w Przecławiu. Był to Mizukon.
No właśnie, Japan Fest, dobra zapowiedź. No właśnie, i czym ten Japan Fest jest?
Japan Fest jest właśnie takim wydarzeniem, który bardzo mocno próbuje utrzymywać te nasze dwa filary. Czyli tym, żeby trochę zarazić kulturą azjatycką, tutaj głównie japońską, no jak sama nazwa wskazuje, ale też żeby zachęcić ludzi, których przyciąga popkultura. I tak wprost w tym roku mamy dwa filary programowe stricte. Jest program kulturowy, jest program popkulturowy, czy tam nawet powiedzmy mango-animowy.
No właśnie, warto też tutaj zaznaczyć, że miejsce się zmieniło, bo rok temu odbywało się na Uniwersytecie Szczecińskim. Tym razem miejsce się zmieniło. Dlaczego się przenieśliście i gdzie się przenieśliście?
Tak, miejsce się zmieniło, tak już wychodzi do tej pory, że co edycja to gdzie indziej. Natomiast jesteśmy w tym roku w Pałacu Młodzieży przy Alei Piastów. No jest kilka powodów tak naprawdę. Tutaj Pałac Młodzieży też się zgodził, on ma też spore przestrzenie, ale takim pierwszym impulsem do chęci zmiany było to, że jednak mimo bardzo fajnych warunków tutaj w budynku Service Interlab brakowało nam sceny. A duża część naszego programu, który przyciąga ludzi, jest jednak sceniczna i jednak ten jeden na tym samym poziomie występujący artyści plus widownia sprawiało jednak pewien problem. Ludzie też to zgłaszali, że to był dla nich problem.
Rozwój programowy też na pewno na to wpłynął, bo program, oczywiście nie ujmując zeszłorocznemu, jest już trochę bogatszy jednak. Co się zmieniło? Co tak naprawdę, na czym się skupiliście w tym roku?
Właśnie dwie organizatorki, które zajmowały się programem, właśnie jedna stricte kulturowym, druga tym mango-animowym, zbierały punkty programu i też pod tym kątem tej sceny robiliśmy więcej rzeczy, więc będziemy mieć koncerty teraz, oczywiście tradycyjnie, bo bez tego się nie obędzie konkurs cosplay. Dzięki współpracy ze Szczecińskim Stowarzyszeniem Fotograficznym mamy też fotostudio dodatkowo i taki element, który będzie taką formą ni to pokazu mody cosplayowej, gdzie też fotografowie będą mogli wykonywać ludziom zdjęcia na tym catwalku, powiedzmy. Runway to się chyba nazywa, jeżeli dobrze pamiętam. Natomiast na scenie faktycznie tutaj koncerty, czego nie było w zeszłym roku, to jeden miał się odbyć, natomiast tam z przyczyn jakichś niezależnych od nas nie doszedł do skutku. Teraz tych koncertów będziemy mieć 3.
A ze stałych punktów programu, czym myślisz najlepiej zachęcić osoby, które gdzieś tam interesują się tą kulturą, ale nie są w niej tak mocno zagłębieni?
Myślę, że tutaj jest, tych zahaczek jest kilka. Dla tych, którzy już się, tej młodzieży przede wszystkim, która już się trochę mangą i anime interesuje, no to konkurs cosplay, warsztaty związane z cosplayem, bo będą warsztaty robienia kocich uszek. To jest też dosyć, dosyć, dosyć przyjemna atrakcja. Będzie też coś, co już cieszy się sporą popularnością z tego, co widzimy. Będzie mowa o cosplayu plus size. Więc tutaj też coś dla tych bardziej nieśmiałych osób, które mogą mieć problem z samoakceptacją. Może to być ciekawa prelekcja. Dodatkowo dla tych, którzy na przykład, których dzieci zaczynają się interesować, a jeszcze nie wiedzą, od czego zacząć, będzie też prelekcja na temat, gdzie można jakieś ciekawe anime na start obejrzeć na platformach streamingowych. Natomiast tutaj dla takich, którzy chcą poznać kulturę bardziej, czy nie znają jej wcale, no to są warsztaty takich typowych sztuk azjatyckich, typu japońskich, takich jak origami, czy monkiri, czy takie wycinanki papierowe. To też jest jakaś tam ciekawostka. Plus właśnie koncert, chociażby koncert shamisenowy. Shamisen to jest gitara taka tradycyjna japońska. I tutaj nasza gościni z Berlina, Japonka, przyjeżdża specjalnie na to wydarzenie, bardzo chciała wystąpić, więc myślę, że to może być też ciekawe dla kogoś, kto w ogóle nie miał z tym styczności i chce zobaczyć, w jaki sposób brzmi taki instrument. Dodatkowo sama propozycja od artystki jest taka, że przygotowała również takie warsztaty, gdzie będzie uczyć dwóch piosenek tradycyjnych japońskich przy jej akompaniamencie, więc takie wspólne śpiewanie.
To można w sumie powiedzieć, że jesteście festiwalem dla wszystkich.
Tak staramy się właśnie, żeby tak było. Żeby to było coś, co może zachęcić i ludzi, którzy już tą kulturę trochę znają, ale też osoby, które Tak troszkę może, że z przypadku albo gdzieś dzwoni, nie wiadomo do końca gdzie, ale może akurat ich to zainteresuje. Więc będzie coś dla dzieci, będzie na pewno coś dla dorosłych. Dodatkowo to, co też jest w tym roku elementem, co po raz pierwszy występuje u nas, będziemy mieć sporo rekonstruktorów, więc też będzie dużo elementów takich historycznych i tutaj nie będziemy mieć może aż tak dużo stricte japońskich rekonstruktorów, natomiast powiązanych z japońską kulturą, z japońską historią, bo będziemy mieć rekonstruktorów odtwarzających żołnierzy brytyjskich z okresu II wojny światowej, którzy walczyli w Birmie, czy też przygotowania innego typu. No i też jakby tradycją na Japan Fest są pokazy sztuk walki, plus treningi w tej edycji również. Będziemy mieć szczecińskie szkoły karate, jedna oczywiście jako sekcja z Pałacu Młodzieży, siłą rzeczy. Będzie Katori Shinto Ryu, taka sztuka walki szermiercza, bardziej jedna z najstarszych, jaka występuje, i kendo, także szczecińskie szkoły tutaj będą też miały okazję, żeby się pokazać, będzie można się też poruszać na treningach.
No to fajnie, aktywność, trochę wiedzy, wszystko w jednym. Też zastanawia mnie jedna rzecz, bo warto powiedzieć, że w Polsce jest bardzo dużo tych konwentów około kultury azjatyckiej, czy też jakby stricte, ale jednak wydaje mi się, że Japan Fest i Mizukon to taka szczecińska odpowiedź na te większe konwenty, bo faktycznie w Szczecinie wcześniej nie było tego chyba aż tyle, tak mi się zdaje. Czy widzisz na przykład Japan Fest na taką skalę, jak na przykład rozwinął się Pyrkon?
No, szczerze? Nie. <laughs> To jest nierealne, żeby dorównać do poziomu Pyrkonu. Znaczy raz pod kątem też szerokości tematyki, bo jeżeli my się zajmujemy raczej mangą, anime, popkulturą azjatycką, czy też kulturą tym bardziej, Pyrkon ma spektrum cała fantastyka plus ten element popkultury azjatyckiej i dodatkowo położenie. Poznań jest idealnie ułożony na terenie Polski, z każdej części kraju dojedziesz tam w 4 godziny, 5. No i targi, które są no, tuż przy dworcu głównym w Poznaniu, więc tutaj do Pyrkonu nie ma szans. Do innych wydarzeń, takich, których w porównywalnej wielkości miast i w tematyce też około popkulturowo-azjatyckiej, to mówiąc szczerze, Mizukon już powoli dobija, Mizukon bardziej, bo tutaj to było, to jest bardziej konwent. Jakby Japan Fest będzie dla nas raczej, wszystko na to wskazuje, dalej eventem dużo szerszym, otwartym, raczej te konwentowe rzeczy, które są no, stricte płatne, dwudniowe, trzydniowe, to raczej w tym kierunku Mizukon będzie w tą stronę szedł. A o tym, co mówiłeś, że no właśnie nie było tego w Szczecinie, No, ostatni konwent mango-animowy, który robiła grupa Uminokoe, odbył się w 2013 roku, więc tu faktycznie 10 lat różnicy. Są oczywiście wydarzenia związane z fantastyką, czy też powiązane z popkulturą japońską przede wszystkim, natomiast to były do tej pory trochę na mniejszą skalę wydarzenia.
A popyt na to jest, zdaje się, bo przechadzając się po ulicach Szczecina, zdaje mi się, że widzę dużo osób zainteresowanych tą tematyką.
Tak, to jest tak, że jak mam porównać do tego, jak ileś tam lat temu, ile ludzi się widywało z jakimiś tam, chociażby tylko przypinkami, bo raczej więcej rzeczy się nie widziało z jakimiś tam bohaterami z anime wziętymi, a ile teraz osób chodzi czy z farbowanymi włosami, czasem w perukach, już niemalże w cosplayu, chodząc po mieście, to faktycznie jest to dużo popularniejsza rozrywka. I widzimy to nawet chyba po rynku sprzedaży mang w Polsce, bo no, kiedy ja tam gdzieś zaczynałem, mieliśmy dwa wydawnictwa, potem się otworzyło trzecie, teraz mamy ich kilka więcej i to naprawdę wyspecjalizowanych tytułami i wszystkie się sprzedają, więc zainteresowanie jest duże. Na Netflixie mamy bardzo dużo pozycji anime do obejrzenia. Te inne platformy są trochę z tyłu, ale one też się na czym innym skupiają. Więc to popularność jakby uderza nas ta kultura zewsząd i myślę, że to jest jakaś taka tendencja ogólnoświatowa, takie odnoszę wrażenie. Kiedyś raczej ludzie się wstydzili tego zainteresowania albo może no nie chcieli go jakoś tam szczególnie okazywać. Teraz ci młodzi ludzie nie mają z tym większego problemu i przede wszystkim mają też jakąś tam akceptację ze strony rodziców.
No właśnie, to kiedyś mogło być z tym o wiele gorzej. Już na koniec będę miał do ciebie serdeczną prośbę, abyś tutaj do kamery zaprosił naszych słuchaczy i widzów do Japan Fest.
Serdecznie zapraszam Państwa na Japan Fest, który odbędzie się w Pałacu Młodzieży 7 października w godzinach 10-18. Dziękuję.
<laughs> Dziękuję ci bardzo za rozmowę. Moim i państwa gościem był Grzegorz Tyliszczak.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
To jest NiUS Radio. Znajdź nas na www.newsradio.pl.